Pytanie na śniadanie.
Pod koniec ubiegłego roku zostały zmienione przepisy dotyczące jazdy rowerem po spożyciu alkoholu. Nie jest to już przestępstwo, ale wykroczenie, za które grozi grzywna albo areszt. Można w ten sposób stracić też prawo jazdy.
Wracałem z imprezy firmowej. Na skrzyżowaniu Brzeskiej i Ząbkowskiej zatrzymała mnie straż miejska. Po pierwszym badaniu alkomatem miałem około półtora promila w wydychanym powietrzu. Dostałem rok zakazu jazdy urządzeniami mechanicznymi, oczywiście w tym rowerem, i sto pięćdziesiąt złotych mandatu i pięćset złotych na cele dobroczynne, w tym przypadku na jakiś dom dziecka. W międzyczasie robiłem prawo jazdy. Sądziłem, że otrzymam dokument, ale otrzymałem informację listem, że mogę odebrać prawo jazdy po ukończeniu kary. Nie jeżdżę po pijaku rowerem.
Dobry wieczór. Niech się pan zatrzyma.
zero przecinek siedemdziesiąt siedem miligrama na litr, proszę pana. W przeliczeniu to ma pan półtora promila. Powoduje pan realne zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, proszę pana.
Mimo łagodniejszego prawa, liczba pijanych rowerzystów utrzymuje się od lat na wysokim poziomie. W dwa tysiące trzynastym roku zatrzymano ponad pięćdziesiąt cztery tysiące rowerzystów, którzy mieli powyżej pół promila alkoholu we krwi. Nie lepiej jest w tym roku. Przez pierwsze cztery miesiące ujawniono prawie sześć i pół tysiąca nietrzeźwych kierujących jednośladem. A sezon rowerowy dopiero przed nami.
Pytanie na śniadanie.